Dlaczego podczas premiery Obecności wynajmowani byli księża? Ile osób naprawdę zginęło w domu Perronów? I co łączy film Wana z horrorem Amityville? Oto 10 ciekawostek z filmu Obecność.
Because it is so hateful.
Film otrzymał kategorię R, co oznacza, że osoby poniżej 17 roku życia mogą go oglądać tylko z opiekunem, mimo że nie zawierał ani scen seksu, ani nagości, używano w nim niewiele wulgaryzmów, przemoc była stonowana i bezkrwawa, a alkohol czy palenie tytoniu pojawiało się sporadycznie. Twórcy filmu chcieli otrzymać kategorię PG-13, która niosłaby ze sobą większe dochody, i poprosili komisję cenzorską o wskazówki, które sceny należałoby wyciąć. Komisja stwierdziła, że film jest tak przerażający, że żadne cięcia nie sprawią, że film będzie odpowiedni dla młodszego widza. Kiedy film był wyświetlany na Filipinach, niektóre kina musiały zatrudnić księży katolickich, aby przed jego emisją pobłogosławili widzów. Było to spowodowane tym, że niektórzy widzowie zgłosili negatywną obecność po obejrzeniu filmu. Księża zapewniali widzom także pomoc duchową i psychologiczną. Stan Rhode Island nie wymaga od sprzedawców domów ujawniania potencjalnym nabywcom udokumentowanej historii działalności przestępczej w danym miejscu, nie mówiąc już o rzekomych nawiedzeniach i zjawiskach paranormalnych oraz nadprzyrodzonych. To dlatego Perronowie nie byli świadomi wszystkich poprzednich wydarzeń. Film pobił rekordy kasowe, przynosząc w sam weekend otwarcia 41 milionów dolarów. Jest to trzeci najbardziej dochodowy weekend otwarcia horroru z oceną R po Paranormal Activity 3 i Hannibalu. Obecność zarobiła łącznie 137 milionów dolarów w samym USA.
Simply as Ed and Lorraine Warren.
Prawdziwa lalka Annabelle była w rzeczywistości używaną lalką Raggedy Ann, kupioną przez matkę Donny w sklepie hobbystycznym i była znana z tego, że nie tylko zostawiała notatki na kartce papieru, mimo że w pobliżu nie było nawet kartki, ale także atakowała chłopca o imieniu Lou w tajemniczy sposób, zostawiając ślady pazurów na jego klatce piersiowej. Twórcy Obecności postanowili stworzyć na potrzeby filmu bardziej złowrogą lalkę z porcelany.
I swear I threw it out.
Things must have got mixed up. There, she fits right in. Come to mommy. Come to mommy.
To happen, but it does happen.
James Wan chciał, aby Obecność miała atmosferę klasycznego horroru Nawiedzony Dom z 1963 roku.
Now look, Doc, we're buddies.
Co ciekawe, Lili Taylor, która w filmie gra Caroline Herron, wystąpiła także w remake'u Nawiedzonego Domu z 1999 roku.
Have you ever kept something to yourself because you were afraid?
All the time.
Pod koniec filmu Lorraine Warren po telefonicznej rozmowie mówi Edowi, że ksiądz chce omówić pewną sprawę na Long Island. Tym przypadkiem jest sprawa Amityville, która była podstawą filmu Horror Amityville z 1979 roku.
There's a case in Long Island he'd like to discuss.
Really?
Zanim do domu wprowadzili się Perronowie, mieszkało w nim i umarło 8 pokoleń rodzin. Zgony obejmowały dwa udokumentowane samobójstwa, otrucie, gwałt i morderstwo na 11-letniej dziewczynce, dwa utonięcia oraz czterech mężczyzn, którzy zamarzli na śmierć. Większość zgonów miała miejsce w rodzinie Arnoldów, z której wywodziła się Batszeba Sherman.
1863, and countless horrors in the century that followed.
Prawdziwą Batszebę Sherman podejrzewano o czary i zabicie niemowlęcia, ale jej imię zostało prawnie oczyszczone po uznaniu jej przez sąd za niewinną. Zmarła z przyczyn naturalnych w 1885 roku, a nie przez powieszenie, jak to przedstawia film. Została pochowana w Harrisville w stanie Rhode Island. Według Andrei Perron, najstarszej córki rodziny, która była konsultantką przy filmie, mroczny duch nawiedzający ich dom nie był Batszebą, jak przeczuwała Lorraine Warren, ale był panią Arnold. Arnoldowie należeli do byłych właścicieli gospodarstwa. Pani Arnold powiesiła się w ich stodole po śmierci męża. Kiedy to zrobiła, miała 93 lata. Jeśli chcecie więcej ciekawostek z horrorów, dajcie kciuka w górę, subujcie kanał, a teraz zapraszam do ciekawostek z filmu o Predatorze Prey.